Dziś jesteśmy u Martin Gimenez Castro, super kucharz, zwycięzca pierwszej edycji polskiego Top Chefa, restaurator, człowiek z Argentyny, przyjechał nam tutaj robić super w Polsce wołowinę. Martin, czy używasz polskiej wołowiny, doceniasz polską ekologiczną wołowinę, znasz polską wołowinę?
Znam, bo już spróbowałem nieraz. Uważam, że ona jest bardzo dobra, tylko trzeba niestety za bardzo szukać. Trzeba po prostu znaleźć ten super jakość, czy to faktycznie jest przygotowane, jak my potrzebujemy, ale mogę powiedzieć, że naprawdę jest na bardzo wysokiego poziomu.
Czyli ta jakość to jest certyfikat ekologiczny, bo to już jest nasz wolny wypas, prawidłowa tata.
Tak, dokładnie. Dokładnie.
Polecasz, sprzedajesz steki, polską wołowinę w swoich restauracjach?
Polecam, na pewno, na pewno. Nieraz sam zaskoczyłem i naprawdę trzeba spróbować.
Dużo się różni polska wołowina od argentyńskiej, która jest też znana na całym świecie?
Nieraz nawet znalazłem niektóre steki lepsze znaczy, ale nie dużo.
To miło usłyszeć. Niedużo. No to jest inne środowisko, cały czas zielenina w Argentynie.
<laughs> Nie, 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 ale jest, naprawdę, nie. Różni się tylko może smak, a jak chodzi o inna woda, inna trawa, ale naprawdę bardzo, bardzo wysoka jakość.
Jakość, miękkość, sprężystość, super, kolorystyka.
Super, naprawdę, tak, bardzo dobre.
Także poszukamy super wołowiny i sprawdzimy, jak ona smakuje.
Super.
Do zobaczenia.